Siemanko moi drodzy, ja jestem duwix, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam najlepszy sposób wbijania punkty R P w G T A Online, lepszy nawet od pejotle, także zapraszam do oglądania. Ale wstępnie w filmie chciałem pozdrowić donatorów, a oto oni. Sekiro, dziękuję ci za dziewięćdziesiąt złotych, bardzo ci dziękuję mordo, wspierasz mój kanał bardzo dużo. Ponad dla ciebie serdecznie pozdrawiam, dzięki za olbrzymie wsparcie kanału mordo. I coś dalej królem donatorów, tak trzymaj. Szablos, dziękuję ci za dużego też donata za trzydzieści siedem złotych. Jesteś też na to dwa donatorów. Także dziękuję ci Szablos, też mega mi wspierasz Szablos. Piona dla ciebie też serdecznie pozdrawiam, dzięki za duże wsparcie kanału. Pozdrawiam Andrzej, dziękuję ci Andrzej za czterysta siedemdziesiąt złotych. To piona dla ciebie też serdecznie pozdrawiam, dzięki za wsparcie kanału. Peter Parker też dziękuję ci za, za cztery złote. Piona dla ciebie mordo. Pozdrawiam cię serdecznie, dziękuję ci Peter za wsparcie kanału. Kubuś, dziękuję ci za pięćdziesiąt siedem złotych. Piona dla ciebie mordo, jesteś na czwartym miejscu top donatorów. Tak trzymaj, a będziesz możesz królem donatorów i przegonisz, przegonisz Sekiro. Także dziękuję ci Kubuś za wsparcie kanału olbrzymie. Piona, bardzo dzięki, że mnie wspierasz. Teraz inna forma dotacji, super chat. Black Hunter, dziękuję ci za cztery razy super chata po pięć złotych. Piona dla ciebie mordo, serdecznie pozdrawiam, dzięki za wsparcie kanału mordo, wspierasz mnie bardzo, bardzo dużo. Dziękuję ci Black Hunter za cztery razy super chata. Pozdrawiam duż, Szerply, dziękuję ci Szerpy za dwadzieścia pięć złotych super chata, też mi wspierasz bardzo dużo, pozdro dla ciebie. I Sekiro, dwadzieścia złotych super chata, też ci pozdrawiam serdecznie, dziękuję ci. Bardzo dziękuję za olbrzymie wsparcie kanału. Mega, mega doceniam, co, co dla, dla mnie robicie. Dziękuję wam. Sekiro, Kubuś i Szerpy, dziękuję wam za przedłużenie standard sponsora. Mam nadzieję, że wam się standard sponsor wam się podoba. Dziękuję, że przedłużyliście o kolejny miesiąc. Także pozdro dla was, potrójne pozdro, serduszko wam dla was. Dziękuję, że wspieracie mój kanał. A teraz przechodzimy do odcinka. A więc do tego sposobu, do wbijania R P będziecie potrzebować Kanjali, bo bez Kanjali będzie bardzo ciężko. Może być ten Rhino Tank, ale Kanjali jest znacznie lepsze. Inne pojazdy są niezbędne, tylko, tylko Kanjali jest zbędne. Więc bierzecie Kanjali, kupujecie, kosztuje trzy miliony niecałe. I teraz tak, wchodzicie w akcję, rozegraj akcję przez Rockstara, misję. I te misje na, na ten tydzień są trzy razy R P i trzy razy kasa, więc to się mega opłaca i wybieracie Kosmikata, Kampę to i auto, wybieracie tą misję. Więc naprawdę trzy R P i trzy razy kasa to trzeba wykorzystać, póki jest premia. U mnie na, na kanale macie poradnik, jak mieć premie, które się nie skończyły. Po prostu y, taki sposób, który wam się premie nigdy nie kończą, nie? Więc polecam wam też zajrzeć, nie? Na kanale macie karcie, także klikajcie. I okej, odpalacie to jest teraz poziom trudności trudny, bo wiadomo, jak macie trudny poziom, to wtedy więcej kasy i R P. I robicie to solo, tak. Sposób jest solo, nie potrzebujecie nikogo, więc petarda.
S-, sposób jest zajebisty, bo nie potrzebujecie nikogo. Także uruchamiacie misję i teraz odpalacie ją. I teraz jesteście tutaj, no i zamawiacie jakiś szybki pojazd, czekaj, Oppressor M K dwa albo coś szybkiego, żeby tam dojechać na tego ukradnij Bricade'a. Także widzimy się zaraz przy miejscu. Miejscu, sorry. Okej, gdy jesteście na miejscu, od, o, z-, zwracacie pojazd do mechanika Oppressora, czy jakiś tam, jakiś pojazd jakiś tam zamówicie i zamawiacie Kanjali. Także zamówicie mechanika i wybieracie Kanjali to tam, gdzie macie tam, ja, ja mam Kanjali w, w bazie. To mam wszystkie, wszystkie garaże w G T A, no i tutaj mamy Kanjali. To trzeba poczekać, dwie sekundy. Okej, teraz czekamy, kiedy nam do, go dostarczy. O Boże, da-, dalej się nie dało, naprawdę. Dobra, jesteśmy już ten, Kanjali. I teraz tak, podjeżdżacie do tego Bricade'a i pan pokojem pod kontrolą co trzeba zrobić, nie? Także podjeżdżacie do Bricade'a, wysiadacie z Kanjali, to troszeczkę, troszeczkę odjeżdżacie troszkę, żeby wam było lepiej wyjechać. Wysiadacie z Kanjali, podchodzicie do Bricade'a, wyciągacie bombę przelepną i wrzucacie bombę przelepną do Bricade'a. Powiem wam, dlaczego to trzeba zrobić, ale po kolei. Wsiadacie do niego, żeby się, żeby się boty zrespiły, poczekać tak dwie sekundy i wysiadacie z niego i wchodzicie, wsiadacie do Kanjali. No i ekspimy, nie? Ekspimy, zabijamy boty, tylko te boty, które jeżdżą, jeżdżą samochodami, tamte, tamtych botów nie tykacie, bo jak strzelicie, to będzie po Bricade'zie, więc tam nie strzelajcie najlepiej. W ogóle pokażę, o, akurat w tym miejscu ta, ta droga to jest najlepszy sposób do ekspienia. Pokażę wam dlaczego, nie? Bo to jest najlepszy sposób do wbijania R P właśnie. I za jed-, za jednego bota dostajecie siedemdziesiąt pięć exp. O, tutaj właśnie w tym miejscu najlepsza jest loka-, lokalizacja koło więzienia. Tutaj jest najlepsza lokalizacja do ekspienia. I zabijacie, zabijacie. Tylko wiadomo, niestety jest limit, mm, limit zabójstw. Więc tam, nie wiem, prze-, przy-, jak sprawdzałem, testowałem to, jak przekroczycie sto sześćdziesiąt zabójstw, to już jest limit, nie? I właśnie po to właśnie przy-, przylepiamy bombę przylepną, żeby ten limit zdjąć. Yy, gdy li-, mamy limit, po prostu nie dostajemy już expa jakby, nie? Pokażę, w którym, w którym to jest momencie, kiedy nie, gdy nie dostajemy expa. I po prostu jak nie, nie dostajemy expa, po prostu niszczymy Bricade'a. Piszcie, uruchamiamy bombę przylepną, czyli lewą strzałkę, jak, jak na, na PlayStation, na P C nie, jak, jak to działa. Po prostu wysadzacie ten Bricade'a, tą bombę przylepną i wtedy będzie fail misji. Jak będzie fail misji, dajemy R dwa, restart, szybki restart.
I znowu robimy to cały, i tak cały czas, tak i tak cały czas, nie? Więc mam wszystko pokazać. I patrzcie, jak expik rośnie, nie? Naprawdę, za jedno zabójstwo siedemdziesiąt pięć expa, nie? A wiadomo, w pojeździe chyba jest dwóch, dwóch ich jest, tak, dwóch ich jest. Więc dostajemy sto pięćdziesiąt expa za, za zniszczenie pojazdu, więc jest naprawdę mega dużo, nie? sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt expa, nie? Jest mega, mega wygodna, mega wygodna sprawa, nie potrzebujecie nikogo. Wystarczy, i, i to jest najlepsze, to, to wiecie, co jest najlepsze? Ten sposób jest legalny, za to, za to nie dostaniecie bana, więc naprawdę polecam, serdecznie polecam, sposób jest legalny, nie dostaniecie za to bana, e, wygoni się X P i, i w ogóle powiem wam później, ile, ile zbiłem leveli przez godzinę. Patrzcie, ja mam bardzo wysoki level, więc mi jest ciężej wbić level, ale przy was, jak macie, nie wiem, dwieście level, trzysta, albo nawet setny level, to przy, na spokojnie możecie wbić osiem leveli w godzinę, nie? Więc naprawdę sposób jest najlepszy. I teraz przejdziemy dalej. Co trzeba zrobić, gdy... Ja się, że wam powiedziałem, ale pokażę, w którym to, to będzie momencie. Więc na razie zabijamy, zabijamy, exp na razie leci. Także czekamy, widzimy się, kiedy yy, będzie exp do mnie nie, już nie leciał, nie?
No i zobaczcie. Teraz zabijam i exp nie leci, nie dostaję siedemdziesiąt pięć expa. I co w takim wypadku trzeba zrobić? Po prostu klikacie lewą strzałkę i wysadzacie Bricade'a. Po prostu wysadzacie Bricade'a, żeby misję anulować, nie? I tutaj dostajemy jeszcze dodatkową dziesięć tysięcy kasy i dodatkowy exp za, za fail misji, czyli dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem tysięcy, znaczy dwadzieścia osiem i pół y, expa. I teraz tak, nie dajecie continue, bo to, to nie ma sensu, bo wtedy będziecie wszystko od nowa dawać, nie? Dajecie R dwa, czyli szybki restart, nie? Dajecie szybki restart i zrespicie się przy kamperze, bo na początku widzieliście, respiliśmy się koło salonu Simeona i jakbyś dali, jakbyście właśnie dali kontynuuj, to byście się zrespili koło Simeona, więc to się nie opłaca, nie? Więc lepiej dać sobie R dwa, nie? I teraz robimy to samo, nie? Wchodzicie do Kanjali, przylepiacie bombę w Bricade'zie, odjeżdżacie troszeczkę, yy, wsiadacie do Bricade'a, czekacie, aż się boty zrespią i robimy to tak, tak cały czas. I tak cały czas robicie, expicie postać. Ogólnie expiłem przez godzinę, równą godzinę i powiem wam, przy moim levelu, takim wysokim le-, levelu, wbiłem yy, w godzinę dwa i pół L levela, nie? dwa i pół. Więc wynik myślę, że całkiem spoko w godzinę dwa i pół levela, przy takim dużym, dużym levelu, myślę, że wynik spoko, nie? Yy, jeszcze wam coś pokażę, tylko pojadę na, na to miejsce, nie? Na to fajne miejsce expienia. Okej, gdy jesteście w takim miejscu, patrzcie, to jest najlepsze miejsce. Stoicie w tym miejscu i ekspicie i boty cały czas w tym miejscu się respią, cały czas. Nic nie musicie robić, one cały czas się respią, nie? Patrzcie, zabijam kolejnego i kolejny się respi, patrzcie, kolejny i kolejny i kolejny, nie? To jest właśnie w tym miejscu, to jest najlepsza lokalizacja. Podjeżdżacie do, o tej górki i to jest właśnie to miejsce, nie? Ekspicie i ekspicie cały czas. I co? I co trzeba zrobić, żeby te, że te pojazdy, bo zobaczcie, ile jest tych, tych śmieci, nie? Ile tych, tych pojazdów się, ich poniszczyło się, nie? Po prostu odwracacie czołga w drugą stronę, odwracacie czołga w drugą stronę i te pojazdy się znikają. Po prostu gra sprząta te auta po prostu. I wtedy auta znikają i wtedy znowu macie czy, czysty teren, nie? O, w tym miejscu macie, koło, koło za, za, za tą górką, nie? Także to miejsce jest mega wygodne. Właśnie zapomniałem jeszcze wam wspomnieć, że co się stanie, gdy boty nie, nie, wam się nie pojawiają. Po prostu musicie kawałek odjechać, bo, boty, bo gra uznaje, że po prostu awkujecie i dlatego boty wam nie chcą trafić. Musicie kawałek się ruszyć. Znaczy nie musicie jechać autem, wystarczy, że kamerą troszkę pokrę-, pokręcicie. Jak kamerą troszkę pokręcicie, pokręcicie, to boty się zrespią. Taki tip po prostu, nie? Żeby po prostu gra uznaje, że po prostu awkujecie, nie? I żeby nie awkować, po prostu ruszacie kamerę i tak nie, nie możecie awkować, bo jak zabi-, zabijacie, to musicie, się, musicie grać, nie? Także to jest wszystko, co wam chciałem powiedzieć. Jak wam pomogłem, to subik, dzwoneczek, łapka w górę. Jeżeli wam się nie podobało, to łapa w dół, piszcie w komentarzach. Także widzimy się wkrótce w kolejnym filmie, także do zobaczenia wszystkim. Na razie.